Witaj w kolejnym wideo. Na początku chcę Ci powiedzieć, że to, co przedstawiam w tym wideo, to są tylko i wyłącznie moje prywatne opinie. W żadnym wypadku nie można ich traktować jako rekomendacje ani jakiekolwiek analizy, ponieważ ja nie mam uprawnień do wykonywania takich czynności. Zatem zarówno decyzje, które podejmujesz, jak i konsekwencje tych Twoich decyzji są tylko i wyłącznie związane z Twoją odpowiedzialnością. Ja się zrzekam i nie mogę ponosić odpowiedzialności za Twoje decyzje. No dobrze, formułkę tę, żeby to było jasne, mamy ze sobą, więc co chcę przekazać teraz? Otóż jak w poprzednim wideo widziałeś, to para euro, dolar do jena, nie wiem czemu tak się euro mi wbiło, para dolar do jena dociera do bardzo ważnego poziomu oporu. On jest teraz testowany, ale jak się spojrzy w dłuższej perspektywie, to ten poziom był już wcześniej testowany. On był testowany w 2022, gdzieś w październiku, potem był testowany w listopadzie 23. No i teraz znowu ten poziom jest testowany. Wydaje się, że on jest to dość ważny poziom, dlatego też warto patrzeć, co się koło niego dzieje, bo w momencie przebicia nastąpi gwałtowny ruch do góry. Natomiast dopóki jesteśmy pod poziomem oporu, no to jakby obowiązują scenariusze prospadkowe i warto sobie szukać miejsc na to, żeby wejść w dół ze stop lossem oczywiście gdzieś powyżej tego poziomu odpowiednio ustawionym. Natomiast, więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że ten rynek porusza się w trendzie. Jak narysujemy trend, pierwsza linia, drugi trend, powiedzmy, że gdzieś można narysować tutaj. Dlaczego akurat tak? Jeżeli jesteś zainteresowany, to też możesz wejść na link pod wideo, pobrać mój darmowy poradnik, zapisać się na listę subskrybentów, no i być może w którymś momencie pojawi się moment, że będzie szkolenie na temat tego, jak wyznaczać takie miejsca. Natomiast tutaj, jak widzisz, wracając do pary, dolar do jena porusza się wzdłuż trendu, dotarł do ważnego poziomu oporu i to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ albo przebije ten poziom gdzieś tutaj i powędruje sobie fajnie do góry, albo odbije się tak, jak się teraz od niego odbije i zacznie spadać i spadając dotrze prawdopodobnie przynajmniej do tej linii gdzieś trendu. A także zachęcam do obserwowania tego, co się dzieje na parze dolar do jena, ponieważ może nieść ze sobą bardzo fajne opcje zarobku. Dzięki wielkie za ten krótki Twój czas. Obserwuj parę dolar do jena i zobacz, co się tam dzieje, a jeżeli jesteś zainteresowany większą jakąś ilością informacji na taki temat, no to pobierz darmowy poradnik z filmiku poniżej, ze strony pod filmikiem i będziemy w kontakcie.